Ponad pięciuset pierwszoklasistów z jedenastu krośnieńskich szkół podstawowych odebrało odblaski w ramach akcji Jestem widoczny, jestem bezpieczny. Spotkanie odbyło się w Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza w Krośnie. Podczas zabaw i konkursów dzieci miały okazję dowiedzieć się między innymi, jak bezpiecznie poruszać się po drodze.
Powiedz nam, w którą stronę najpierw należy się obejrzeć? W prawo czy w lewo?
Staramy się, żeby dzieci miały wiedzę na temat tego, jak poruszać się bezpiecznie, w jaki sposób dotrzeć do szkoły, wrócić do domu cały i zdrowy, więc to jest ten priorytet, na który stawiamy. I tutaj jeśli chodzi o nasze działania, to przede wszystkim właśnie informacja, która ma dotrzeć do dzieci, do praktycznie dzieci z wszystkich szkół, które znajdują się na terenie miasta Krosna. Teraz okres jesienny, wrzesień, październik, to jest ten moment, w którym sami wiemy jako kierowcy, że ta widoczność dzieci na drodze to podstawa, bo taki odblask ratuje życie i na to stawiamy. I ta świadomość jest u nich dość duża.
Odblaski dla pierwszoklasistów ufundowali prezydent miasta Krosna oraz Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego.
W każdym roku przekazujemy dzieciom w szkołach krośnieńskich odblaski, opaski odblaskowe. W tym roku również przekazujemy kamizelki, które są dla szkół i kolorowanki dla dzieci. Także każdy dzieciak w szkole rozpoczynający naukę w krośnieńskich szkołach podstawowych jest wyposażony w opaski, w odblaski, w kamizelki i po prostu prosimy tylko rodziców i te dzieci, aby wychodząc o zmierzchu zakładali te opaski, bo będąc widocznym są bezpieczniejsi.
Była to już siedemnasta edycja akcji Jestem widoczny, jestem bezpieczny.